Nie mogę uwierzyć, że Ania poszła na randkę z Karolem w końcu po tylu miesiącach wzdychania. Wiem, przecież ona o nim gadała od początku roku. Jaki Karol jest mądry, jaki Karol jest przystojny. Ciekawe, jak im poszło. Obstawiam, że Ania wróci cała w skowronkach. Cześć widzowie, tutaj Lady Pola, witam Was na moim kanale. Zapraszam do oglądania i do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapek w górę oraz komentarzy. To pewnie Ania, idę jej otworzyć. Ania, nareszcie jesteś, wyglądasz świetnie. Czekałyśmy na ciebie. No opowiadaj, jak randka z Karolem? Wszystkie szczegóły proszę.
Tragedia, dziewczyny. Totalny niewypał. Najgorsza randka w historii randek.
Co? Przecież tak się cieszyłaś na to wyjście. Co się stało? Więc jak było w kinie? Podobał ci się film?
Film, szczerze, to był okropny. Sama fantastyka. Kompletnie nie moja bajka. Ale nawet gdyby był dobry, i tak nic bym z niego nie zapamiętała, bo byłam tak zirytowana zachowaniem Karola, że nie mogłam się skupić.
Dlaczego? Co robił?
Wyobraźcie sobie, że przez cały seans wpatrywał się w telefon. Co chwilę pisał jakieś wiadomości, ekran świecił się tak jasno, że ludzie się oglądali. Mówiłam mu kilka razy, żeby wyłączył telefon, a on tylko mruczał coś pod nosem. Tak, tak, zaraz. I po minucie znowu zatapiał się w tych swoich wiadomościach.
Oj, to rzeczywiście kiepsko.
A najgorsze, że w pewnym momencie, gdy odchylił telefon, zobaczyłam, że pisała do niego jakaś osoba o imieniu na literę M. Ciągle jakieś wiadomości, jedna za drugą.
M? Może to jego mama? Wiesz, mogła mieć jakieś problemy w domu.
Mama? Jakoś nie wierzę, żeby mama wysyłała mu tyle wiadomości podczas randki. Poza tym w jednej z nich, gdy Karol na moment odwrócił telefon, zobaczyłam coś w stylu „Pamiętaj o umowie”. Jakieś dziwne zdjęcie. Karol momentalnie zbladł i szybko schował telefon. Dziwne, nie?
Pamiętaj o umowie? To faktycznie dziwne.
Generalnie zmarnowany wieczór. 2 godziny jakichś nierealnych światów i robotów, a obok mnie chłopak, który jest bardziej zainteresowany swoim telefonem niż mną. Wiecie, jak bardzo zależało mi na tej randce. Czekałam na nią tygodniami, a teraz czuję się taka zlekceważona, jakbym była nieważna. To naprawdę boli.
Nie mogę uwierzyć, że Karol tak się zachował. Zawsze wydawał się taki wychowany. Nie do wiary. A co było po kinie? Poszliście gdzieś?
Myślałam, że to już koniec randki, ale on zaproponował, żebyśmy poszli do tej nowej cukierni na rynku.
I jak tam było? Dalej wpatrywał się w telefon.
Na początku było lepiej. Zamówiliśmy desery. Ja wzięłam szarlotkę, a on sernik z malinami. Nawet zaczęliśmy normalnie rozmawiać o szkole, o planach na wakacje.
No widzisz, może nie było tak źle.
Było, było. Po 5 minutach jego telefon znów zaczął wibrować. Widziałam, jak zerka na niego pod stołem. W końcu nie wytrzymałam.
I co zrobiłaś? Wyszłaś?
Nie, zapytałam wprost. Powiedziałam, Karol, co się z tobą dzieje? Przez cały wieczór jesteś taki nieobecny. Jeśli nie chciałeś iść na tę randkę, mogłeś po prostu odmówić.
I co on na to?
Przepraszam, mam pewne problemy, to nic osobistego. I tyle. Żadnego wyjaśnienia i żadnych szczegółów.
Serio? Pewne problemy? Co to w ogóle znaczy?
Właśnie, próbowałam się dowiedzieć, czy mogę jakoś pomóc, ale on tylko siedział tam z tym swoim tajemniczym wyrazem twarzy i powtarzał, że to skomplikowane.
Może faktycznie ma jakieś problemy w domu albo w szkole?
Sama nie wiem. Zawsze myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi, że mogę mu zaufać. A teraz czuję, jakby ukrywał przede mną jakąś wielką tajemnicę.
Hej, nie przejmuj się tak. Chłopaki czasem są dziwni. Może po prostu potrzebuje trochę czasu.
Ale ja bym chciała wiedzieć, co się dzieje. Nie znoszę, gdy ktoś mnie tak traktuje, zwłaszcza na pierwszej randce. No i po chwili wyszliśmy z tej cukierni. Nawet nie dokończyłam mojego ciasta.
A próbowałaś go zapytać wprost, o co chodzi?
Oczywiście, ale on tylko powiedział, mam problemy. Jakie problemy, myślę? Czemu mi nie powie?
Może coś z rodziną?
Nie sądzę. Spotkałam jego mamę 2 dni temu w sklepie. Wydawała się całkiem normalna.
A może on coś ukrywa?
Co niby miałby ukrywać?
Nie wiem, ale to by wyjaśniało, dlaczego jest taki tajemniczy.
No, nieznany numer.
Odbierzesz?
Czemu nie? Halo, halo.
Co to było?
Nie wiem, to już taki trzeci telefon w tym tygodniu. Ktoś dzwoni i milczy.
Może to jakiś twój tajny wielbiciel?
Jakoś w to wątpię, zwłaszcza po dzisiejszym dniu.
Co się stało?
Zobaczcie, dostałam SMS-a. Widziałem was wczoraj. On nie jest dla ciebie. Trzymaj się od niego z daleka.
Ojejku, kto to mógł wysłać?
Nie mam pojęcia, ale to straszne. Co ja mam z tym zrobić?
Wygląda na to, że Karol ma konkurencję.
Jak tak dalej Karol będzie mnie ignorował, to zerwę z nim. Dokończę wam opowiadać o randce. Karol obiecał, że zadzwoni kolejnego dnia i wcale tego nie zrobił. A najdziwniejsze było to, co powiedział o tym, że może ktoś próbować się do mnie zbliżyć.
Ojej, to brzmi strasznie. Ania, wygląda na to, że Karol jest w jakichś tarapatach.
Też tak myślę, ale w jakich?
Wiecie co? Słyszałam od Zuśki, że Miłosz z trzeciej B strasznie się wkurzył, gdy dowiedział się, że umówiłaś się z Karolem.
Miłosz? Ten nowy? Ale przecież ja nawet go nie znam.
Podobno od miesięcy się w tobie podkochuje, a przecież wszyscy wiedzą, że ma wybuchowy charakter.
Myślicie, że Miłosz mógłby grozić Karolowi?
Dlatego Karol dziwnie się zachowuje?
To by wyjaśniało te SMS-y, których nie chciał ci pokazać. I to dlaczego nagle musiał wyjść z cukierni.
Patrzcie.
Co tam masz?
Dopiero teraz zauważyłam, mam wiadomość od Karola, wysłał ją w nocy, musiałam nie zauważyć. Przepraszam za dzisiaj, to nie twoja wina, pogadam z tobą, jak załatwię wszystkie swoje sprawy. To ważne.
Brzmi tajemniczo. O co może chodzić? To dziwne, czemu nie mógł ci po prostu powiedzieć wszystkiego od razu.
Ja myślę, że może bał się, że ktoś nas obserwuje. Jutro przed lekcjami spróbuję porozmawiać z Karolem. Muszę, dziewczyny, wracać już do domu. To co, widzimy się jutro w szkole?
Do jutra, Ania. Ciekawe, czy Ania i Karol pogodzą się i czy Karol wyjaśni Ani swoje zachowanie. No hej, Ania, jak sprawy się mają? Rozmawiałaś z Karolem?
No właśnie w tym problem. Dzwoniłam do niego rano, ale nie odebrał, a jego mama powiedziała, że Karol jest chory.
Chory?
Właśnie, coś tu nie gra. Hej Ania, słyszałem, że Karol znowu nie przyszedł. Szkoda, co? Jeśli chcesz, mogę odprowadzić cię do domu po lekcjach. Nie, dzięki, dam sobie radę.
Widziałyście ten uśmiech? Jakby wiedział coś, czego my nie wiemy.
Muszę spotkać się z Karolem. Mam pomysł, pójdę do niego po szkole.
Jesteś pewna? A co jeśli to naprawdę coś poważnego?
Właśnie dlatego muszę się dowiedzieć. Coś się dzieje, a on nie chce mi powiedzieć co. Ania? Miło cię widzieć. Dzień dobry, przyszłam zobaczyć się z Karolem. Przyniosłam mu lekcję. To miło z twojej strony, ale Karol nie czuje się najlepiej. Proszę, to zajmie tylko chwilę. Dobrze, jest u siebie w pokoju.
Ania, co ty tu robisz?
Przyszłam sprawdzić, co z tobą. Nie było cię w szkole, nie odpowiadasz na wiadomości.
Po prostu nie czuję się dobrze.
Karol, przestań. Oboje wiemy, że coś się dzieje.
Ania, proszę cię.
Nie, tym razem mi powiesz. Nie wyjdę stąd, dopóki nie usłyszę prawdy.
Nie mogę ci powiedzieć,
Ale dlaczego? Przecież zawsze sobie wszystko mówiliśmy.
bo się boję,
Czego się boisz?
że będzie gorzej, że coś ci się może stać.
Karol, cokolwiek to jest, możemy to rozwiązać razem. Tylko musisz mi zaufać.
Przepraszam, Ania, naprawdę nie mogę. Jeszcze nie teraz.
Więc tak to będzie wyglądać? Będziesz mnie okłamywać?
Nie okłamuję cię. Po prostu są rzeczy, których nie mogę ci powiedzieć. Dla twojego dobra.
Karol, cokolwiek to jest, to mam nadzieję, że sobie z tym poradzisz. Najlepiej jakbyś z kimś porozmawiał o swoim problemie. Zawsze ktoś może ci coś podpowiedzieć, coś doradzić.